W minioną sobotę odbyły się eliminacje do trzeciego powiatowego konkursu piosenki dziecięcej i młodzieżowej. Eliminacje miały miejsce w Centrum Kształcenia Ustawicznego w Kępnie na ulicy Przemysłowej. Komisja konkursowa w składzie Jacek Telus, pochodzący z Wrocławia muzyk, Jerzy Bojszczak, muzyk i kompozytor, a także Katarzyna Godek z Wydziału Zarządzania Projektami i Promocji Powiatu Starostwa Powiatowego w Kępnie mieli nie lada wyzwanie. W eliminacjach udział wzięło bowiem aż sto siedemnaście osób, uczniów szkół podstawowych, gimnazjalistów i ponadgimnazjalistów. Konkursowi jak zawsze towarzyszyło wiele emocji, a każdy z występujących chciał pokazać się z jak najlepszej strony. Podczas dzisiejszych eliminacji zostaną wyłonieni finaliści, którzy już w najbliższą niedzielę wystąpią podczas wielkiego finału konkursu. W tych finałach wystąpi trzydzieści jeden osób, które będą wykonywały utwory, które śpiewały podczas eliminacji, zgodnie z regulaminem. W jury naszego konkursu będzie zasiadał pan Dariusz Pietrzykowski, powiedział Dariusz Baranowski z Wydziału Zarządzania Projektami i Promocji Powiatu Starostwa Powiatowego. Dla osób wyłonionych podczas eliminacji zorganizowane zostaną warsztaty wokalne z Dariuszem Pietrzykowskim, tenorem lirycznym. Warsztaty odbędą się dzień wcześniej, w sobotę trzeciego października o godzinie szesnastej w Centrum Kształcenia Ustawicznego w Kępnie. Podczas warsztatów uczestnicy pracować będą nad wyrazistością słowa, frazowaniem, akcentowaniem i interpretacją tekstu oraz wizerunkiem i ruchem scenicznym. Dodatkowo uczestnicy zapoznają się z pracą z mikrofonem. Finał konkursu odbędzie się czwartego października o godzinie czternastej w sali konferencyjnej Centrum Kształcenia Ustawicznego.